Już się zaczyna!
Dzień dobry. W imieniu zarządu i Rady Dzielnicy Bielany witam Państwa bardzo serdecznie. Patrzcie, jaka gruba kura, najedzona porządnie. <laughs> Ekstra, sadzam ją tu, ok? Dzisiaj jest taka piosenka trochę o y, trochę smutnych, a trochę takich zdenerwowanych kurach. Ko, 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 kukuryku, ucz nas śpiewać koguciku, ku, ku, ko, kukuryku, naucz śpiewać nas. I razem śpiewamy. Ko, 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 kukuryku, ucz nas śpiewać koguciku, ko, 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 kukuryku, naucz śpiewać nas. Zobaczcie, że ja zaczęłam liczyć od dołu. To jest bardzo ważne, bo nutki będą mieszkać na różnych piętrach. Ja was będę pytać potem, na którym, więc zawsze liczymy od dołu. To jak mamy klucz, to teraz możemy poznać pierwszą nutę. My dzisiaj poznamy taką podstawową nutę, od której się wszystko zaczyna. Ktoś wie, jak się nazywa nuta, która mieszka na drugim piętrze? To jest nuta sol. Sol. Zaśpiewamy. Sol jak solniczka. To jest sol jak solniczka. Na drugim piętrze mieszka. Możecie sobie w domu potem namalować, poćwiczyć, ok? To co? Czas na gościa?
Dzień dobry. Ja nazywam się Patrycja. E, przyjechałam do Was w zasadzie z Warszawy, więc niedaleko, i przywiozłam do Was bardzo dziwny instrument. Ja też jestem z Warszawy. Też jesteś z Warszawy. Super! Kto jest z Warszawy? Rączka do góry. Wszyscy są z Warszawy. Prawie. Pięknie, prawie wszyscy z Warszawy. Przepięknie. Dobra, słuchajcie. Jak będziecie widzieli gdziekolwiek, kiedykolwiek taki dziwny instrument, to to jest hang. Tak? Ten instrument pochodzi z, ze Szwajcarii i jest stosunkowo młodym instrumentem, ponieważ powstał dopiero w dwutysięcznym roku, czyli ma dziewiętnaście lat.
Wow, ale czarodziejska muzyka, co? Ko, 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 kukuryku, ucz nas śpiewać koguciku. Ko, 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 kukuryku, naucz śpiewać nas. Brawo! Świetnie daliście radę, smyki. Super, jak prawdziwy chór.